Witam wszystkich. Jesteśmy na Psinku, nikogo to pewnie nie dziwi, bo ostatnimi czasy tylko tutaj wędkuję i ten. Ale inna sprawa, dzisiaj jest troszkę inaczej, dzisiaj nie wędkujemy, dzisiaj będziemy uwalniać dwóch nowych, że tak powiem, mieszkańców tej wody. Yy, jeden z nich to Amur, drugi dość spory karp. Zaczniemy od Amura. Ważyłem go, ma około czterech kilogramów. Wodę im przed chwilą tu zmieszaliśmy, więc nic im nie będzie. Tak ta rybka wygląda. Zobaczcie pięknie. Uhuhu. Gotów puszczę. O. Pokaż, Daniel, kamerkę, może troszkę z wody nagramy. Jak ta rybka tutaj nam może będzie odpływać, a może nie. Amur będzie nazywał się Daniel, tak wymyśliłem to wszystko i tak jak ten gość. O, ładnie sobie wlałem do kalosza troszkę wody, ale... Yy, no i tu mamy drugiego kolesia. O niego się trochę bardziej rozchodzi. I teraz tak, yy, ja tego karpia ważyłem przed przyjazdem tutaj. Wiem dokładnie, ile waży i naprawdę można się pomylić. Karp się nazywa Willy. Będzie moim zdaniem nowym rekordem tej wody, jeżeli ktoś go złapie. I teraz polega zadanie na tym, że w komentarzach kto poprawnie najbliżej będzie wagi tego karpia Willego, zdobywa kołowrotek Dragon ufundowany przez Wędkuj z Funkiem. I no, wypuszczam Willego, a wy w komentarzach mówicie, wam tutaj, żeby było dla ułatwienia, pokażę może go Willego tak. Będziemy uwalniać Willego. To jeszcze raz go pokażę. Tak wygląda Willy. No to co, Willy? Ciach. Byku ty. Pokaż, Daniel, tu kamerkę.
Chcę się pożegnać, zobacz, normalnie. O, ale żywy. Czekaj, może z pomocy. Widać go tam? Gdzie jest? O, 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 jest. Jeszcze widać Willego. No to nara, Willy.
I poszedł.
Subskrybujcie mój kanał, dawajcie łapkę w górę. Zapraszam wszystkich na psinko. Nie tylko takie ryby, w najbliższym czasie jeszcze większe zarybienie i to takim konkretem, bo tego nie nazywam zarybieniem, tylko takim okolicznościowym, że tak powiem, wypuszczaniem. Trzymajcie się, nara.